O nie! Zabrakło butelek z wodą. Co zrobisz, bestio? Ktoś jest bardzo głodny. Dasz kawałek śpiącej królewnie? Czy zatrzymasz wszystko dla siebie? To twoja szansa! Zabierz popsy i w nogi! O, o! Powinieneś je oddać i przeprosić. Albo uciec. Ale chaos! Chyba bestia nie będzie słuchał niczyich rad. To smakołyki dla Glub Glub? Czy akwarium nie było na tym stole? O nie! Robin zabrał Glub Glub! Musisz go uratować! Rozpoczęła się misja! Uratuj Glub Glub! Musisz być bardziej ostrożna! Zupełnie jak szpieg, ale fajnie! Uważaj, mała syrenko!
Pospiesz się, teraz go nie ma. Musisz spróbować czegoś innego. Wskakuj, glub, glub. Nie, to małej syrenki. Czy to twoja rybka, Robin? Och, Robin chciał mu tylko znaleźć przyjaciela. To słodkie. Fajny samochód, kapturku. Skąd go masz? Kopciuszek też chce się pobawić. Hej, nie kłóćcie się! Zepsujecie to! O, jest poza kontrolą! Musisz jej pomóc, Kopciuszku! Wazon! Ostrożnie, bestio! Ale bałagan! O nie! Wszystko zniszczy! Jedzie w stronę Glub! Ona się rozbije! Myślę, że macie kłopoty. To był samochód pięknej. Nie, nie. Musicie posprzątać bałagan. Grasz w grę na telefonie, Roszpunko? Uważaj, dokąd idziesz. Obchodzi ją tylko jej telefon. O nie! Hej, gdzie idziesz?
Wow! To ciasto wygląda pysznie, piękna! Ostrożnie, Roszpunko! Nie! Ale bałagan! Bez zasięgu nie możesz dalej grać. Przestań, Roszpunko! W końcu coś ci się stanie. O nie! Alicja wpadnie na Roszpunkę! Biedna Alicja! Pomóż jej, Roszpunko! Roszpunka zrobiła ciasto dla wszystkich. A może wszyscy pogracie razem? Gotowa do kąpieli, Roszpunko? O nie! Pająk! Wciąż tam jest? Jesteś gotowa na złapanie pająka! Dalej, możesz to zrobić! Co teraz? Tak! Pająk zniknął!
Minął już tydzień. Powinnaś się wykąpać. Hej, uważaj, dokąd idziesz, Robin. Posłuchaj Królowej Śniegu. Skorzystaj z przejścia dla pieszych. O mały włos! Macie szczęście! Królowa Śniegu wam pomogła.
No,
Nie martw się! To tylko zaparkowany samochód. Czekacie na jedzenie? Nie, wilku! Takie zachowanie jest niegrzeczne. Ani takie, Roszpunko. Czas na jedzenie! Fu! Można jeść ciszej. Ups.
Czas na indyka. Powinieneś bardziej uważać. Czy tak się je, Roszpunko? Nie kłóćcie się. Ciasto! Pycha! Przynajmniej wilk coś zjadł. To bardzo miłe, bestio. Wygląda na to, że wilk też chce zdjęcie. Myślę, że to bestia jest dziś w centrum uwagi. O czym myślisz, wilku? Ach! Próbujesz nowego wyglądu do zdjęcia. Wow! To duża zmiana, wilku. Spójrz! Bestia maluje. Och, też coś narysujesz? Dziewczyny nie są pod wrażeniem. Wow! Bestia to artysta! Myślisz o następnym ruchu, wilku? Wow! Niesamowite! Tańczysz lepiej od wszystkich! Czy na pewno kurczak im zaimponuje? O nie! Kurczak je goni! Dalej, wilku! Pokaż im!
Tak! W końcu im zaimponowałeś! Wspaniały dzień na zabawę na śniegu. Co planujecie? Chcecie zbudować bałwana? Dołączysz, Królowo Śniegu? To świetna zabawa! Będzie wyglądać super! Jest kilka rzeczy, których nam brakuje. Chodźmy je znaleźć. Najpierw ramiona. Te dwie gałęzie wyglądają dobrze, prawda? Kapturku, uważaj, by nie spaść. Wspaniale. Gałęzie pasują w sam raz. Znajdźmy następną rzecz. Miotła. Jest dobrze zabezpieczona. Rusza się? To śliczny bałwan. Coś dzieje się z miotłą. Uważajcie! Magiczna miotła sprawia, że bałwan lata. Musimy go sprowadzić na dół. Super, to go skusi. Chodź, Robin, to nasza jedyna szansa. Musimy ją oddać. Dobra robota, Robin. Powinniśmy odłożyć miotłę tam, gdzie była. Patrz, cylinder, którego potrzebujemy. Wygląda idealnie. Prawie jak prawdziwy. Czas udekorować choinkę. Wspaniale, Roszpunko. Szybko ci idzie. Patrz, bestia też ciężko pracuje. Ostrożnie, bestio, nie poślizgnij się na bombce. Uff, o mały włos! Przepraszam, Roszpunko, bestia nie chciał tego zrobić. Świetna robota, Roszpunko, ale wciąż brakuje gwiazdy. To za wysoko, Roszpunko. Roszpunka nie wie, jak dostać się na szczyt.
Drabina! Świetny pomysł, bestio! Ale nie pozwól, żeby spadła. Trzymaj mocno drabinę, bestio! Roszpunka może spaść! To musiało boleć. Bestia stara się pomóc Roszpunko. Tak! Załóż gwiazdę, bestio! Nie martw się! Roszpunka cię trzyma! Tak! Nie zapomnijcie o zdjęciu!